Witam serdecznie na kanale Gazetki i Promocje. Z tej strony Chimek. Badania naukowe dowodzą, że klienci w sklepie, którymi wszyscy przecież jesteśmy, w pierwszej kolejności zwracają uwagę na promocje, jakie oferuje dany sklep. Jest to zrozumiałe i rozsądne. Aby ułatwić nieco zadanie osobom, które właśnie planują wybrać się na zakupy do Biedronki, mamy gratkę w postaci zestawienia najciekawszych, a może nawet najlepszych obecnie okazji zakupowych w tym niezwykle popularnym i lubianym sklepie. Mam nadzieję, że dzięki temu filmowi najbliższe zakupy będą nie tylko korzystne, ale także upłyną na sprawnym analizowaniu najlepszych okazji, a oszczędności uzyskane w ten sposób zasilą nasze portfele. Aby poznać więcej możliwości do oszczędności, zapraszam do przejrzenia także innych filmów na kanale Gazetki i Promocje, a także zapraszam do zasubskrybowania kanału Gazetki i Promocje. Życzę miłej lektury, udanych zakupów i niezwykle sympatycznie spędzonego dnia.
Liście opadają, wiatr dmucha w twarz. Złote kolory, jesień w nas gra. Ptaki odlatują, las milknie już. Szum drzew kołysze, spacer jak cud. Jesień w sercach mamy, dzieci śpiewają nam. Barwy w duszy gramy, w objęciu złotych ram. Deszcze miłe krople, ciepła herbata. Czas na wspominki, fotka sprzed lata. Kasztany w kieszeni, szept nocy ciemnej. Żar kominka śpiewa, melodia sennie. Jesień w sercach mamy, dzieci śpiewają nam. Barwy w duszy gramy, w objęciu złotych ram. Deszcze miłe krople, dzieci śpiewają nam. Barwy w duszy gramy, w objęciu złotych ram.
Deszcze miłe krople, ciepła herbata, czas na wspominki, fotka sprzed lata. Kasztany w kieszeni, szept nocy ciemnej, żar kominka śpiewa, melodia sennie.